Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Dzisiaj jestem w środku lasku, a to dlatego, że wieje dość silny wiatr i wolałam się ulokować tutaj, żeby nie było jakichś zakłóceń niepotrzebnych. Kochani, od jakiegoś czasu, od kilkunastu może tygodni, towarzyszy mi tak bardzo mocno temat różnic między ludźmi. Jest to taki czas, kiedy szczególnie zwracam uwagę na to, że my jako ludzie bardzo się od siebie różnimy. I wiecie, to nie jest nowa dla mnie wiedza, ale te ostatnie momenty, te ostatnie tygodnie jakoś tak bardziej ukierunkowują mnie na przeżywanie tej wiedzy w doświadczeniu, czyli na wprowadzanie tego w życie, szczególnie w to życie małżeńskie i rodzinne. Myślę, że to jest takie niezwykle ważne, aby umieć przyjmować ludzi takimi, jakimi oni są i aby umieć także siebie samą, siebie samego przyjmować z całym tym wewnętrznym bogactwem, które w nas jest. Kochani, nie bez przyczyny rodzimy się tacy, a nie inni. Nie bez przyczyny. Jest jakiś cel tego, że mamy określone cechy charakteru, określony temperament. Jest w nas jakieś takie bogactwo, z którym rodzimy się. Coś, co jest niezależne od wpływów zewnętrznych, co jest jakimś takim wewnętrznym darem. Bardzo wiele też oczywiście różnych czynników ma wpływ na nasze zachowanie, na to, jacy jesteśmy. Natomiast my przychodzimy na świat z określonym potencjałem. Dzisiaj będziemy dotykać tego tematu. Będziemy mówić sobie o tym, jak bardzo ważne jest, aby pójść za tym w życiu, co jest w nas, co jest nasze, żeby nie gonić za tym, co jest dla nas obce, co jest poza naszym zasięgiem, ale żeby wgłębić się w siebie i odkryć to, co jest w każdym z nas. A towarzyszył nam będzie w sposób szczególny patron dnia dzisiejszego, święty Jan Chrzciciel. Dzisiaj jest uroczystość jego narodzenia i Słowo Boże odnosi się do niego. Posłuchajmy najpierw pierwszego czytania z księgi proroka Izajasza. Wyspy, posłuchajcie mnie, ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie i rzekł mi: Tyś sługą moim, w tobie się rozsławię.
Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. I rzekł mi, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Kochani, to słowo odnosi się bezpośrednio do Chrystusa. Natomiast podawane jest nam dzisiaj właśnie w uroczystość świętego Jana Chrzciciela, czyli dotyka także jego osoby. Ale to Słowo Boże jest przeznaczone, moi drodzy, także dla każdego z nas i każdy z nas może odnaleźć siebie w tym słowie. Zobaczcie, moi kochani, to zdanie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Oczywiście chodzi tu o Chrystusa, chodzi tu o Jana Chrzciciela. Im imiona już zostały nadane, moi drodzy, przed poczęciem jeszcze, przez anioła. Ale każdy z nas, moi drodzy, ma swoje imię zapisane w Bogu, zapisane na dłoniach Bożych. W Piśmie Świętym są takie słowa, że wyryłem Twoje imię na swoich dłoniach. Imię każdego z nas jest wyryte na Bożych dłoniach. Każdy z nas pojawił się na tym świecie w określonym celu. Tak jak Chrystus pojawił się w określonym celu, tak jak Jan Chrzciciel, tak jak wielu proroków, tak i my pojawiliśmy się na tym świecie celowo, nieprzypadkowo. Nie jesteś tu, mój drogi bracie, moja droga siostro, przypadkiem. Nie wylądowałeś tutaj przypadkiem na tej planecie. Bóg się nie pomylił, że urodziłeś się, urodziłaś się właśnie w takim czasie i właśnie w takim miejscu. Jesteś, każdy z nas jest jakby taką strzałą utajoną w Bożym kołczanie. Wyobraźcie sobie, że Bóg ma taki kołczan pełen strzał i każda strzała jest przeznaczona do trafienia w jakiś cel. Każdy ma wypełnić tej rzeczywistości, w której żyje, jakąś cząstkę. Każdy ma jakieś zadanie. I teraz, moi drodzy, najważniejsze, co możemy zrobić w naszym życiu i chyba takie podstawowe nasze zadanie w życiu, to jest właśnie odkryć to, do czego ja zostałem powołany, do czego ja zostałam powołana, co jest tą moją taką cząstką rzeczywistości, którą ja mogę zagospodarować i w której mnie nikt nie zastąpi.
I dochodzimy do tego w ciągu naszego życia. To nie jest nam dane, to jest nam zadane, jak zresztą wszystko w naszym życiu. Moi drodzy, Pan Bóg nie daje nam gotowych rozwiązań, bo wtedy bylibyśmy po prostu marionetkami, bylibyśmy niewolnikami. Pan Bóg daje nam jakąś drogę do przebycia i na tej drodze możemy z Nim współpracować, możemy dzięki Jego Duchowi odkrywać siebie, tak jak to zrobił święty Jan. Posłuchajcie słów dzisiejszej Ewangelii, moi drodzy. Jak to się wszystko zaczęło u świętego Jana Chrzciciela? Są to słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza, ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Zobaczcie, moi drodzy, święty Jan został powołany na proroka. Anioł objawił się Zachariaszowi i powiedział mu, że jego żona Elżbieta pocznie dziecko. Powiedział mu, jakim imieniem mają to dziecko nazwać. Wszystko było przygotowywane już wcześniej. I kiedy to dziecko się pojawiło, to znaki, które towarzyszą temu jego pojawieniu się na świecie, świadczą o tym, że to dziecko jest wybrane do szczególnej misji. Zobaczcie, dzieją się cuda wtedy, tak? Otwierają się usta Zachariasza. Wiemy, że on przez y, długi czas pozostawał niemy, tak? Bo w, zwątpił w słowo Boga. I teraz mu się rozwiązuje język. Ludzie widzą to.
I ludzie się zastanawiają, kimże będzie to dziecię, bo rzeczywiście coś dziwnego się dzieje. Ale moi drodzy, tak naprawdę narodziny każdego dziecka są cudem i może narodzinom dzieci naszych, może narodzinom naszym nie towarzyszyły takie cudowne znaki. Natomiast każdy z nas jest powołany przez Boga. Istnienia każdego z nas chciał sam Bóg, to jest pewne. I każdy z nas ma jakąś misję, może nie taką jak święty Jan Chrzciciel, ale misję, która jest bardzo ważna, którą trzeba podjąć, aby zadziało się jakieś dobro na świecie, aby pomnożyć dobro na świecie. Pewnie nasi rodzice zadawali sobie też nieraz pytanie, kimże będzie to dziecię? Ja nieraz patrzę na nasze dzieci i się zastanawiam, kim one będą, moi drodzy. Widzę pewne predyspozycje w nich, widzę pewne cechy, które no jakoś mi pokazują, że być może ta droga, czy ta byłaby dla nich dobra, ale ja nie wiem. One będą musiały same to odkryć. I to jest takie fascynujące, bo może kiedyś, za kilkanaście lat będzie mi dane zobaczyć właśnie to, kim one będą. One już teraz są kimś, oczywiście, ale one są ciągle w procesie kształtowania tej osobowości, jeszcze nie mają wybranej drogi życiowej. Natomiast mam nadzieję, że będzie mi dane, aby zobaczyć to, jaką drogą pójdą. I jako matka mogę im w tym towarzyszyć. Nie mogę odkryć tego za nich. Mogę te moje dzieci wspierać w tym procesie, ale one będą musiały spotkać się, moi drodzy, same ze sobą. One będą musiały sięgnąć do głębin serca, do tego, co złożył w nich Bóg i odkryć to. I myślę, że wtedy będą szczęśliwe, jeśli odważą się wejść w te najgłębsze miejsca swojego serca. Myślę, że, moi drodzy, wielu ludzi żyje poza swoim powołaniem, że robią coś, czego tak naprawdę nie chcą robić w życiu. Wykonują pracę, w której się męczą, której nie lubią. A przecież Bóg nie chce tego dla nas. Bóg chce, żebyśmy robili to, co współgra z naszym wnętrzem. Tak jak to robił święty Jan Chrzciciel, tak jak to robił Jezus Chrystus. Ale oni obaj musieli to odkryć, moi drodzy. To nie było im dane w taki oczywisty sposób. Zobaczcie, chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Święty Jan Chrzciciel poszukiwał siebie, poszukiwał swojego powołania na pustkowiu. Tam wchodził w głębiny swojego serca, tam spotykał się z Bogiem i tam się przekonywał o tym, Co on tak naprawdę w życiu ma robić? Moi drodzy, czy dotarliście już do głębin swojego serca? Na to nigdy nie jest za późno. Słyszeliśmy wczoraj o Abrahamie. Dla Pana Boga czas się nie liczy. On działa poza czasem i nawet człowiek w późnym wieku może odkryć swoje powołanie i chociaż przez część swojego życia podążać tą drogą i błogosławić Boga za to, że w pewnym momencie pozwolił mu to odkryć. Kochani, teraz jest dobry czas, abyśmy właśnie sięgnęli do głębin swojego serca, abyśmy zobaczyli, co tam na dnie tego serca jest. Najlepiej, gdy tą wędrówkę odbędziemy z Duchem Bożym, bo On zna głębiny naszego serca. On nas będzie mógł poprowadzić przez te meandry naszych serc. Kochani, dzisiejszy psalm, bardzo lubię ten psalm, mówi: przenikasz i znasz mnie, Panie, Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję, z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz moje drogi. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła i duszę moją znasz do głębi. Nie byłem dla Ciebie tajemnicą, kiedy w ukryciu nabierałem kształtów, utkany we wnętrzu ziemi. Refren tego psalmu mówi: sławię Cię, Panie, Boga, Stwórcę swego. Bóg jest naszym Stworzycielem i jako Stworzyciel On zna nas najlepiej. On wie, co jest tam w naszych sercach, ale On nie chce nam tego na siłę narzucić. On nas zaprasza w podróż do naszych serc, po naszych sercach i obiecuje swoje towarzyszenie, towarzyszenie swego ducha. Moi drodzy, wybierzmy się na wędrówkę z Duchem Bożym i zobaczmy, co jest w naszych sercach, szczególnie jeśli czujecie, że nie jesteście na swoim miejscu, szczególnie jeśli czujecie, że coś wam nie gra w tym waszym życiu, że robicie coś jakby wbrew sobie. Bóg nie chce, żebyśmy robili coś wbrew sobie. On nigdy nas nie zaprosi do czegoś, co jest przeciwne naszej naturze, przeciwne naszemu temperamentowi, naszemu charakterowi. Po to nam dał ten temperament, moi drodzy, który jest przecież taką cechą wrodzoną. Po to nam to dał, żebyśmy to później mogli wykorzystać, ukierunkować na dobro, żebyśmy mogli podjąć współpracę z Jego wolą. Moi drodzy, temperament jest czymś pięknym, ale każdy ma inny ten temperament. Są ludzie bardziej energiczni, bardziej tacy na zewnątrz, ekstrawertycy, bardziej ekspresyjni.
tacy żywiołowi, energiczni, a są też ludzie tacy bardziej skryci, gdzie do wewnątrz to wszystko idzie, co przeżywają, gdzie oni gdzieś tam w sobie mielą różne rzeczy. Są różne temperamenty, moi drodzy, i każdy z nas jest inny, każdy jest obdarzony jakąś kombinacją tych temperamentów, bo nie ma temperamentów czystych. I warto jest poznać swój temperament, warto jest poznać swój potencjał, swoje zdolności i podążać w tym kierunku, aby to się mogło uzewnętrzniać, aby z tego czynić jakieś takie pole do działania dla dobra, aby w, w ramach tego, co my mamy, mogło się dokonywać dobro. Bóg będzie nam przymnażał tych łask, oczywiście, ale jest jakaś baza, moi drodzy, w nas. I to z tej bazy mamy korzystać i to z tej bazy chce korzystać Bóg. Bóg nie chce nas gwałcić, moi drodzy, i gdzieś nas wciągać w jakieś sprawy, które są zupełnie dla nas obce, gdzie my się zupełnie w tym nie odnajdujemy. No po cóż by nam dał temperament, moi drodzy, gdyby później chciał to wszystko zmieniać, przekształcać, gdyby później chciał, abyśmy działali wbrew temu, to by nie był miłością, nie byłby dobrocią. Oczywiście on nam pozwala ten temperament kształtować, tak? I w ramach tego temperamentu doskonalić się, walczyć ze swoimi słabościami, które są w nas. To oczywiście, tak? Ten temperament domaga się takiej obróbki, moi drodzy. Ale nigdy Bóg nie chce, abyśmy działali przeciwko sobie, wbrew temu, co w nas jest. Kochani, ja wczoraj po raz kolejny byłam z moim mężem w szpitalu i przez chwilę byliśmy w kontakcie z taką panią, która pracowała w komputerze. Ona musiała tam wpisać pewne informacje i pokierować nas dalej. I na chwilkę musiała odejść od biurka, żeby coś tam innego zrobić. I wzięła swoją kartę i wylogowała się z tego komputera i poszła. I ja tak patrząc na to mówię do Michała: Michał, ja bym pewnie o tym zapomniała. A on mówi: nie martw się, nauczyłabyś się. Ale myślę, że byłoby to dla mnie trudne, wiecie, bo, bo dla mnie w niektórych sytuacjach taka wierność schematom i pamiętanie o takich jakichś szczegółach jest dość trudne. Ze względu właśnie na mój temperament. Oczywiście staram się panować nad tym, moi drodzy, ale to jest jakby takie nie za łatwe dla mnie. Podczas gdy dla wielu ludzi taka właśnie skrupulatność, takie podążanie krok za kroczkiem według jakichś punktów jest czymś takim naturalnym, czymś normalnym, czymś, o, o czym oni po prostu pamiętają, co nie jest dla nich żadnym problemem. Także myślę, moi drodzy, że to odkrycie siebie, ale też przyjęcie siebie, ono nam bardzo pomaga w życiu, bo właśnie możemy odkryć siebie i możemy Powiedzieć nie, to mi się nie podoba. Ja bym właśnie chciała być taka skrupulatna. Ja bym chciała właśnie być taka schematyczna. Mogę tak powiedzieć. Ale moi drodzy, co mi to da? Oczywiście, moi drodzy, my musimy czasem postąpić trochę wbrew temu naszemu temperamentowi, aby żyć, aby pracować, aby spełniać jakieś swoje obowiązki. Natomiast takie kluczowe jest, moi drodzy, przyjęcie siebie. Czyli ja odkrywam siebie, odkrywam bogactwo, które we mnie złożył Bóg, ale to bogactwo to są takie cechy pozytywne i to są takie cechy, które mogą mi to życie troszeczkę utrudniać, ale ja zawsze mogę ukierunkować to wszystko na dobro. I o to chodzi. I to jest właśnie klucz do sukcesu, moi drodzy. Ukierunkować to, co jest we mnie na dobro, czyli to, co trzeba troszeczkę przytemperować, a to, co trzeba bardziej rozwinąć. Ale do tego jest potrzebne poznanie, do tego jest potrzebny wgląd w siebie, do tego jest potrzebny najlepszy przewodnik, a tym najlepszym przewodnikiem po naszych wnętrzach jest Duch Święty. Także, kochani, cieszmy się tym, co mamy, bo każdy ma wiele, naprawdę każdy ma wiele. Tylko nie każdy to przyjmuje, nie każdy docenia to, co ma. Czasem się oglądamy za bardzo na innych i chcemy być tacy inni. Chcemy mieć jakieś cechy, które są poza naszym zasięgiem, a nie wyłuskujemy z siebie tego, co jest w nas, co także jest dobre i co także jest światu potrzebne. Dzisiaj miałam dość aktywny poranek, bo byłam z Faustynką w jej drugiej szkole. Faustynka w każdy wtorek bierze udział w zajęciach w innej szkole, w grupie dzieci, które mają tak trochę wyżej postawioną poprzeczkę intelektualną. I dzisiaj mogłam uczestniczyć w takim krótkim pokazie w tej jej drugiej szkole. I wiecie, kiedy tam weszłam, no to tak sobie pomyślałam, że te dzieci, które tutaj są, no to są takie dzieci z tym takim wyższym I Q, można powiedzieć. I pewnie powołaniem tych dzieci jest wykorzystywanie tego właśnie podwyższonego I Q do czynienia dobra. Że one będą w życiu musiały używać tego, co Bóg im wlał do tych główek. Tam jest coś więcej może niż przeciętnie dziecko ma, ale nie po to, żeby teraz się wywyższać, tylko po to, żeby używać tego do dobra. I każde dziecko będzie musiało odkryć tą działkę, w której będzie ten intelekt mogło wykorzystywać.
I to jest piękne, moi drodzy, że jedni dostają takie talenty, inni takie, jedni mają jakieś zdolności intelektualne, inni zdolności manualne, ale w tym wszystkim chodzi o to samo, aby odnaleźć swoje miejsce na tej ziemi i aby czynić dobro, aby kochać. Te nasze zdolności, te nasze predyspozycje, ten nasz temperament, on jest nam dany po to, abyśmy mogli używać tego wszystkiego do miłowania. I prośmy dzisiaj, moi drodzy, świętego Jana Chrzciciela o wstawiennictwo, abyśmy mogli odkryć tą działkę rzeczywistości, do której posyła nas Bóg, abyśmy mogli odkryć to piękno, które jest w nas i abyśmy mogli dawać je naszym najbliższym, ale także światu. Kochani, podzielę się z Wami jeszcze moim dzisiejszym wierszem i kończymy. Jego tytuł brzmi Nieprzypadkowy, nieprzypadkowa. Jesteś drobinką we wszechświecie, lecz pomyśl, Twego istnienia chciał sam Bóg. To On ukształtował Cię w łonie matki, to On wlał w Ciebie ożywcze tchnienie. On, potężny król. Nie jesteś tu przypadkiem. Bóg nie pomylił się. Tyś owocem Jego miłości. On na swych dłoniach wyrył imię Twe. I teraz pragnie prowadzić przez życie to umiłowane dziecko swe. Pragnie, byś odkrył bogactwo swego wnętrza, byś poznała, co w tobie i tylko w tobie złożone jest. Daj się ponieść Jego duchowi ku głębinom piękna, które wymalował w tobie Bóg. Nie oglądaj się na to, co mają inni. Przyjmij z wdzięcznością Jego dary i służ nimi. Służ! Trzymajcie się cieplutko, kochani. Z Panem Bogiem. Pa!